A potem, kiedy tysiące cywilów mknęło z tym, co udało im się wynieść i przez Kolberg szło, jechało i pełzło w stronę portu, wtedy nawet ci, którzy do końca wierzyli, a było ich coraz mniej, zrozumieli, że alles ist verloren. To był marzec. Ostatni marzec tamtej wojny. Dla wielu nie w przenośni, dosłownie ostatni. Oliwkowy mundur, kurica wymalowana na hełmie, worek na plecach przerzucony tylko po dwadzieścia lat. Jarzębina, jarzębina, do cholery jarzębina! Słyszę, brzoza, brzoza, co wy tam widzicie? Ilu was tam jest? Dwóch, dwóch. Siedźcie tam przy tym drzewie, siedźcie! Od tego, co widzicie, tyle zależy. Co widzisz? Co widzisz? Melduj! Plaża. Przy plaży dużo aktorów. Ostatni bastion. Ostatni moment. To był osiemnasty. Osiemnasty dzień marca. Czas, kiedy się zaczęło. Prawdziwe inferno. Co widzisz? Co widzisz? Cała plaża pod ostrzałem. Maksymalnie kompania. Ktoś kiedyś po latach napisał, że o Fort Mende przyszło im się bić. Że na ostatnim szańcu kamiennym, tam gdzie potem tablicę umieszczano, że tam opór był największy. Tamtego dnia, osiemnastego, słychać było ostatnie krzyki w tym e, znienawidzonym języku. Kto pójdzie pierwszy? Szesnasty. A potem, kiedy spojrzeli sobie w twarze i kiedy poszło po linii naprzód, ruszyli. Najpierw ta działko, małe działko, potem kilkanaście mundurów, a potem, a potem cała reszta. Cała reszta.
Ostatni etap walki, ostatnie podrywanie, ostatni atak, hura. Czy damy radę? Nie. Dowódca rozkazał odwrót, przegrupowanie siły. Niemieccy żołnierze, oni walczą o wszystko, walczą o swoje życie.
Szesnasty, szesnasty melduj. Jesteśmy pod ogniem. Idziemy przez plażę. Jesteśmy pod ogniem. Przeciwnik to ponad dwie kompanie. Siła ognia. Kilkanaście stanowisk ogniowych. Straty. Nie mam połowy plutonu. Melduj. Nie mam połowy plutonu. Osiemnasty dzień marca. Ostatni dzień. Ostatnie natarcie. A rozkaz na melduj. Panie majorze, panie majorze, na plaży ruch. Wycofują się. Jak przyjdzie rozkaz, a przyjdzie? Ech, Kotarski, ech, Kotarski, nerwowy jesteś. Do natarcia pójdziesz, ale z czym? Nikogo już nie ma budzić. Popatrzył na twarze. Z kompanii ze stu dwudziestu miał jedną trzecią. Reszta pochłonięta została przez miasto. Na tamtej plaży ostatniego dnia zostało ich niepełne dwa plutony. I tylko to radio, to cholerne radio. Nadawaj, nadawaj, niech artyleria weźmie koordynaty. Nadawaj. Plaża czysta, plaża czysta, podaję, plaża czysta. Przeciwnik się okopuje, przeciwnik się okopuje. Odbiór. Tu brzoza, tu brzoza, poszło, tu brzoza, dobrze. Siedzą w celu, dobrze. Ciągłym. Najpierw jedna, potem dwie, potem cztery baterie, potem cały dywizjon, a potem cały pułk. Strzał za strzałem. I to, co na plaży było ciszą, spokojem, w inferno się zamieniło. Co widzisz? Co widzisz, melduj? Marynarskie mundury. Z Kriegsmarine już niewiele zostało. Melduj, co widzisz. Nieco mundurów Volkssturmu. To ci z miasta. A reszta? To twarde wojsko. Pod ogniem jest cały czas. Kopią doły. Cały czas. Panie poruczniku, a jak pójdzie, to pójdzie. Ostatnia chwila przed głównym natarciem. Ostatnia wymiana zdań. Ostatnie marzenia. Wali się.
Bali się. A Bóg wojny nie wybierał. Artyleria! Artyleria! Co chwilę w eterze słychać było Jadwina, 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 jeszcze sto metrów, jeszcze sto metrów, Jadwina, Jarzębina, Jarzębina, jak mnie słyszysz? Po plaży ruszył czternasty, szesnasty, pójdziecie za nimi, pójdziecie za nimi. Spojrzał przed siebie, tak łatwo powiedzieć, pójdziecie. Wojsko na rozkazie stało, nie na pustych słowach. Bali się.
Pod Kołobrzeg podeszło blisko trzydzieści tysięcy polskich żołnierzy. Obrońców Wesołu ze zdobytego na lotnisku Mirosławca poderwała się pierwsza eskadra myśliwska. Ona w wyniku obniżeniu, obniżenia gwałtownie chmur, jeden z dowódców rozbił się pod Połczynem Zdroju i tam nastąpił rozkaz odwrotu. Lotnictwo nie mogło wziąć udziału w boju o Kołobrzeg, a z pewnością pomogłoby naszym żołnierzom w przełamaniu niemieckich umocnień.
Weźmiesz te trzy suczki, te trzy, które przyszły z trzeciej dywizji. Weźmiesz, jak pójdziecie do natarcia, pamiętaj blisko, koło pancerza, nie za blisko. Jak wejdziesz po weń, nic z ciebie nie zostanie. Jarzębina, Jarzębina, co widzisz? Na plaży dwa plutony, co ciągle pod ogniem, a nasza linia powoli idą do przodu. Powoli, cholernie powoli. I poszło weter. Wszystkie siły na plażę. Wszystkie siły na plażę. Wszystkie siły. W szesnastym pułku zadrżało. W czternastym. Ci, którzy przeżyli, podnieśli głowy. W osiemnastym i w innych. Nie było już miasta. Były tylko wydmy. Była resztka portu. Byli ci, którzy szli do morza. Tak jak mówił rozkaz. Do morza. Więc szli.
Po raz pierwszy w Kołobrzegu na szeroką skalę została użyta, użyta broń osobista przeciwpancerna Panzerfaust. Polacy po raz pierwszy mieli styczność z tą bronią i wykorzystali ją w każdym ataku.
Tamten dzień, osiemnasty dzień marca. Port. Za wszelką cenę wziąć port. Na morzu operacja Hannibal. Na morzu wielki odwrót. Na morzu. Ale tamtego dnia na plaży Kto się przewracał, nie wstawał. Kto biegł, wiedział, że przed nim tylko przeciwnik. A po linii szedł rozkaz za rozkazem. Naprzód! Naprzód! Ktoś ciągnął działko, ktoś popychał, ktoś klął, ktoś się przewrócił, ktoś konał, ktoś prosił Boga o przebaczenie. Osiemnasty dzień marca. Ci, co na mapę spoglądali, mówili Festung Kolberg. A ci, którzy byli na plaży, modlili się o to, by przeżyć. A niewielu ich tą szansę miało. Jarzębina, Jarzębina, Jarzębina do przodu! Panie majorze, ja mam jeden pluton. Tyle zostało z kompanii. Do przodu! W eterze głosy niemieckie, sowieckie, polskie. A rozkaz był niezmienny. Ani kroku do tyłu. Za nimi było tylko morze. I przed nimi też. Tylko morze.
W ostatnim dniu zdobywania miasta ostatnie niemieckie łodzie zaczynały odpływać z portu, żeby się ewakuować. Została straż tylna i ci żołnierze niemieccy, do których nie doszedł rozkaz o ewakuacji.
Miasto. Miasto cały czas w płomieniach stojące. Wiatr od morza. Michańczyk, schowaj głowę! Schowaj głowę za mydłę! Ale ja morza nigdy nie widziałem. Schowaj! A potem, kiedy spojrzenie rzucił, szarą wodę zobaczył przed sobą. Oliwkowych mundurów siła, idąca wzdłuż plaży. Natarcie, które się nie łamało. Pomimo tego, że przeciwnik wgryzł się w ziemię, szli. Cały czas po linii było do przodu. Sanitariusz! Sanitariusz! Kto ranny o życie prosił, jeszcze szansę na takowe miał. Ci, którzy wymknęli, słychać było tylko, jak niosło się po plaży i w stronę morza. A kiedy by usłyszeli hurra! Wiadomo już było, że tej fali się nie da zatrzymać. Panie poruczniku, niżej, niżej, niżej do ziemi. Ech, Michańczyk, ech, co ja bym bez ciebie zrobił? Jeńców będziemy brać, panie poruczniku, jeńców! Najpierw przeżyj, szczeniaku, przeżyj! Jarzębina, Jarzębina, Jarzębina melduj.
Jarzębina! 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 Jesteśmy na plaży. Jesteśmy na plaży. Panie majorze, jesteśmy na plaży. Jesteśmy przy morzu. Wsparcie? Jeden czołg, dwa transportery. Suczka dalej nie pójdzie, ugrzęzła w piasku. Ilu masz ludzi? Ilu masz ludzi? Pluton. Pluton. Pamiętaj, jak mówił rozkaz. Podnieśli się i biegiem ruszyli w stronę morza. Biegiem. Po swoje.
Ten ostatni dzień był jednocześnie dniem smutnym, ale też dniem radosnym. Smutnym, bo w gruzach miasto, miasta poległo ponad tysiąc dwieście polskich żołnierzy. Czy mogło mniej? Dwukrotnie polska armia zwracała się do obrońców Festung Kolberg o to, żeby złożyli broń. Pułkownik Fulride powiedział: ani kroku wstecz. Można było to miasto zdobyć mniejszym kosztem, ale żołnierz nie ma logiki. Żołnierz wykonuje rozkazy. Żołnierz nie prowadzi rozeznania. Żołnierz walczy. tysiąc dwieście żołnierzy poległo w tym mieście.
Pamięci chorążego Kachany. Pamięci szóstej Dywizji. Pamięci tych, którzy z Wołynia, Wileńszczyzny, z Podola, z Zawisły i Bugu przyszli po to, by usłyszeć Wir kapitulieren! Kiedy brali ich do niewoli, słyszeli Kamerad, nicht schießen! Kiedy patrzyli im w oczy, widzieli strach. Słyszeli różne mowy, łotewską, francuską, niemiecką. Słyszeli mowę tych, którzy przegrali tamtego dnia. Pamięci szóstej Dywizji, za pierwszą Armię Wojska Polskiego, za tych, którzy w mundurze po latach w okresie przemian uznanym za ten gorszy, jedno serce mając w piersi, do morza szli, bo tak mówił rozkaz. Za pierwszą Armię Wojska Polskiego, za tamte czasy.
Oni też dodawali impetu i za, zaprawiali ich do, do boju. Bitwa zakończyła się osiemnastego marca. To miasto.